Potrzebna mi przestrzeń, zarodzę nowy plan Blitz, dobry pas, autostrada, lewy baz i moja przestrzeń Wszyscy oceniają nas, chodzę w topa bank. Kiedy uśmiech to moja, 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 moja przestrzeń Potrzebna mi przestrzeń, rozę, nowy plan Blitz, dobry pas, autostrada, lewy moja i moja przestrzeń Potrzebna mi przestrzeń, zarodzę nowy plan Lewy baz i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń W drodze nowy plan, beat dobry pas Autostrada, lewy baz i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas Wchodzę w to bank kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń Kilometry tras, być niczym tak badać teren gdzie się da Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw mnie sam te emocje ja z pełny bag, zero stresu, faj dużo za to nam to wykonuje. Daję volume up, zaczynamy baltonowy beat. Ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk. Przez to ktoś nie może spać. prowadzę życie jak pomyślnie. Hodowy? Nie to dzwonisz się na numer To mania czterech kółek, gdy czujesz to nie zrozumiesz Nigdy więcej, proszę nigdy więcej Nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę To nowych haj proszę tylko o miejsce, bo Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan bit, dobry bas, autostrada, lewy bazy i nowe miejsce Nie, nie oceniają nas, wchodzę w to wabank Kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń Ale wypasuj nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas Wchodzę w towa bank, kiedy uśmiech tobie mi Nie pomieszczę więcej Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem No wyjeżdżam, ale wracam Więc to nie tak, że uciekłem wszystkie stare zażalenia Trzymam na desce rozdzielcie Aktori bez względu na nawierzchnię Kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie bo nie odpieram wszystkich, verdach to nieba. Wypuszczam stary zemat, każdy kilometr zmienia. I nigdy skrótem, przez to w końcu gra nam bangolów, że dawno za sobą mamy szut Ciągle potrzeb nami przestrzeń, w rodzę. Nowy plan, bit, dobry pas, autostrada, lewy wazji. Moja przestrzeń, moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzeb nami przestrzeń, przestrzeń. w drodze Nowy plan, bit, dobry pas, autostrada, lewy wazji. Nowe miejsce.